Zarząd powiatu rozdysponował, tak jak co roku, pieniądze na granty oświatowe. W tym roku trzydzieści pięć tysięcy trafiło do naszych szkół i placówek oświatowych. Najwięcej otrzyma Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy. Tam dzięki grantom będą realizowane projekty dla uczniów, którzy uczęszczają do tej jednostki, przede wszystkim hydroterapia, dogoterapia, hipoterapia, również terapia dźwiękiem. Ostatnie lata pokazały, że takie zajęcia właśnie z podopiecznymi S O S W przynoszą bardzo dużo dobrego dla ich rozwoju. Także komisja, która przyznawała granty, właśnie uznała, że tam trzeba tą pomoc skierować największą. Ale również pozostałe szkoły otrzymały oczywiście też wsparcie na różnego rodzaju projekty. Przede wszystkim to są to szkoły zawodowe, na przykład Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery. Są tam granty na kurs manicure, paznokci dla uczniów uczących się w klasach o profilu fryzjerstwo, kosmetyka. Dla Centrum Kształcenia Praktycznego lub Zespołu Szkół w Zelowie są to granty na organizację kursów z zakresu nauki wózka widłowego, czyli wszystkie takie projekty, które przydadzą się później młodzieży w życiu, w poszukiwaniu pracy. Chodzi nam o to, aby ta polityka oświatowa właśnie była jak najbardziej rozszerzona, aby uczniowie po opuszczeniu naszych szkół mieli jak największe szanse właśnie na rynku pracy, byli przygotowani do tego, aby uczestniczyć w nim, aby ta praca była dla nich jak najlepsza.